Siema, dzisiaj pogadamy sobie o papierach, czy jest jakikolwiek sens inwestowania w nie jeszcze. E, no i co, SkinsMonkey, wymienisz skiny, nie wyliczą cen naklejek flow to do wartości, można sobie znaleźć jakieś fajne rzeczy, bawić się tutaj różnicami cenowymi i sobie zarabiać, więc tych opcji jest. Kod RAFIKOS do pięciu dolarów bonusu masz przy pierwszej wymianie, no i też plus trzydzieści pięć procent więcej do wpłaty, więc fajna sprawa. No i karambizior kropka p l, kup se kasę jak chcesz z C S A w prawdziwym życiu, doszły nowe tutaj treningowe, fajnie, warto obczaić. Dobra, zaczniemy od Paryża i tutaj moim zdaniem jest to nieinwestowalne. No spójrzcie, jakie ilości są tych papierów. Jest, jest to tragedia, więc to jest nieinwestowalne. Mm, może ewentualnie te, których jest mniej, ale tu, tu nie ma mniej. Tu jest, <laughs> tu są takie ilości, że no widzisz zresztą, jak to wygląda. Także jakby Paryż, papiery, tu jest ciężko i tu nie, nie widzę, nie wiem, nawet w przestrzeni kilku lat, że coś jakoś lepiej będzie. W sensie nie, może z trzech do pięciu groszy. <laughs> To będzie ten, taka akcja. Dalej e, nie inwestowałbym tak samo w papiery, które są e, podobne. Nie wiem, na przykład Ninja in Pyjamas to jest świetny przykład. Gdzie wy jesteście? Patrz, to jest jeden do jednego i to na, czy tam Antwerp Paryż, czy na innych też, też eventach. No, są naklejki, które są bardzo podobne, o jakaś furia, po prostu z majoru na major, no i to nie ma prawa bytu, bo jeśli no mamy dwie takie same naklejki, to pójdą po prostu ludzie w, zazwyczaj w tą tańszą, y, bardzo są po prostu podcinane sobie są skrzydła. Dobra, teraz o tych, które mają rację bytu, oczywiście są to naklejki takie chociażby ze zbrojowni, tylko tu pod warunkiem, że jak już tą zbrojownię wywalą, nie, to, to jeśli wywalą to naklejki ze zbrojowni. One są bardzo fajne, one mają duży potencjał, ludzie sobie robią z nimi crafty, więc to myślę, że w dłuższej perspektywie jak najbardziej. I też takie naklejki papierowe, nie majorowe, e, czy, czy pod jakieś crafty, czy ten, no to one są spoko. To jak najbardziej, no tylko tu kwestia wejścia sobie. E, dobra, powiedzieliśmy o tych, w których nie wchodzić, które ewentualnie mają jakiś potencjał, tylko tu wiadomo, jak po prostu ze zbrojowni ich wyrzucą. E, Przejdźmy sobie do Austin, bo tu jest tak trochę pod znakiem zapytania. W sensie mm, mamy tutaj, dobra, zobaczmy sobie chociażby Falconsy. Ach, kurde, nieprzygotowany człowiek. E, mamy te ogólnie papiery z Austin. One wyglądają, no widzisz, pomyślisz, co za shit. No dobra, ale to można sobie zdrapać, one się świecą w ciemności, jest to coś innego. Czy to ma jakiś potencjał? No nie wiem, jakiś pewnie ma, zwłaszcza jak sobie dobierzesz jakąś drużynkę, e, która jest duża szansa, że, że jej nie będzie, nie? Aha, ile, ile wracania. E, na przykład, nie wiem, jakieś, tylko ona jest akurat brzydka, to nie pamiętam naw-, nawet jej nazwy. E, więc e, tu jest jakiś potencjał, tylko tu też trzeba patrzeć, jakie te ilości tego, tych papierów będą. E, to, to zobaczymy, jak, jak, jak będzie ta ekspozycja na to Austin. No i moim zdaniem są też takie papiery pokroju, że no coś się może dzie-, zadziać, jakiś Sztokholm, mamy jakiegoś Godsenda, tu jest przykład. Natomiast e, takie naklejki takich drużyn, które są albo w jakiś sposób ciekawe, czy, czy do craftów, czy po prostu są ładne. Jakieś Ninety myślę, że jest takim dosyć fajnym przykładem. Patrz, złoty czterdzieści, jest to fajna naklejeczka, no i sobie rośnie w górę, nie? No spójrz. Więc tu można snajpić, W, właśnie czy jakimś Antwerpie, czy jakimś Sztokholmie, czy, czy kurczę nawet w Szanghaju. No więc nie wszystkie papiery to na pewno. To nie jest tak, że kupisz randomowy papier, będzie, będzie super. No nie, no nie. Takie papiery, które się powtarzają, których jest dużo, to jest koniec dla nich i tu za dużo się nie zadzieje. Jak chcesz drużynówki, no to musisz sobie poszukać. Myślę, że jakiś tam potencjał jest cały czas. E, tylko tu jest tak też kwestia, że dobra, wybierzesz sobie jakąś drużynę, będzie na jakimś następnym majorze, będzie bardzo podobna, no i masz lipę, nie? Więc te, te papiery to jest, to jest tego typu kwestia. Dzisiaj to tyle. Do następnego, cześć.